Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się wymianą napędu optycznego. Wiadomo, że jak zepsuje się napęd optyczny, to nie będziemy z całym komputerem lecieć do serwisu czy do sklepu informatycznego bądź informatyka, albo informatyka będziemy wołać do domu, żeby nam to wykonał. Możemy to zrobić sami za darmo. To jest bardzo proste. To tak samo jak, podobnie jest jak z wymianą dysku. Tutaj jest kabel od zasilania i również taśma, która przesyła informacje do dysku twardego. Ona jest podpięta razem z dyskiem twardym. Mogą być różne układy, dysk y, i dysk, y, dysk i napęd, napęd, napęd. Po prostu tutaj są dwa wyjścia na płycie głównej. Te taśmy są podwójne. To możemy teoretycznie mieć dwa dyski i dwa napędy, bądź nawet trzy dyski, jeden napęd. To już w zależności od potrzeb danego użytkownika komputera. I tutaj przy wymianie napędu najpierw odłączyć należy zasilanie i taśmę, żeby nam było po prostu łatwo to wyciągnąć. Tutaj akurat jest napęd dobrze dostępny. Nie trzeba nic innego wymontowywać, bo tutaj nie będzie nic nam przeszkadzało. I przy wymianie napędu optycznego również należy odkręcić obudowę z dwóch stron. Z tego względu, że śrubki są z jednej i z drugiej strony. Z tamtej strony śrubki odkręciłem. Akurat mam napęd na jednej śrubie, tutaj nie dawałem, bo już mi brakło śrubek, bo sam komputer składałem. I tą śrubkę należy odkręcić. Postaram się zrobić tak, żeby to było widać. Odkręcamy śrubkę, bierzemy ją, wyciągamy napęd tak, tak żeby niczego nie uszkodzić, najlepiej przodem z obudowy. Na tym napędzie również mamy zworkę i miejsce na taśmę i miejsce na zasilanie również, jak zauważymy, w tym napędzie jest tutaj też szersze zasilanie jak na dysku. Zazwyczaj, jeżeli mamy podpięty dysk i do dysku mamy napęd, to ten napęd zazwyczaj jest ustawiony na slave.
Jeżeli nie mamy pewności, jak ustawić napęd, to najlepiej ustawić tak, jak stary był ustawiony. W takim samym położeniu, wtedy nie będzie żadnych problemów i komplikacji. Jeżeli już wzięliśmy napęd inny, wkładamy z powrotem w to miejsce i sobie ustawiamy tak, żeby był równo z komputerem. On będzie mniej więcej o, w ten sposób. Najpierw proponuję napęd y, przykręcić, żeby po prostu przy zakładaniu taśmy i kabla od zasilania nie poruszał się, był na sztywno. Po prostu podłączamy teraz taśmę i następnie kabel zasilający nam ten napęd. Ja w tym zasilaniu to właśnie takie wejścia SATA, jest tu nawet napisane SATA, nie wiem, czy to będzie widoczne. I to są właśnie na te nowsze dyski i napędy. Niektóre zasilania po prostu mają i tak, i tak. Ja po prostu używam tych starszych dysków i napędów, bo po prostu mi się nie psuły i nie miałem potrzeby ich wymiany. To była cała filozofia wymiany napędu.